Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, moi drodzy, z terenu, ponieważ jesteśmy u Artura, żeby pokazać postępy prac nad Fiatem sto dwadzieścia sześć P. A postępy są takie, że zobaczcie sami. Maluszek stoi na przyczepie, którą Arturowi przywiozłem, żeby mieli jak tego malucha tutaj sobie po placu przestawiać. Auto jest oczywiście już bez zawieszenia, bez kół, bez wszelkich elementów tutaj, które występują od spodu. Zobaczcie, wszystko tutaj jest rozebrane łącznie z hamulcami. Oczywiście silnika nie ma. No i sobie czeka na lepsze czasy, że tak powiem, karoseria. Zapomniałem wziąć pokrowca, żeby to auto przykryć, ale następnym razem oczywiście Arturowi ten pokrowiec tutaj przywiozę, żeby woda się na ten samochód nie lała. No i będzie sobie czekał dalej. A ja dzisiaj przyjechałem właśnie do Artura, ponieważ zaraz ładujemy silnik Fiata sto dwadzieścia sześć P na lawetę. O, Arturos jest, pomachaj nam. Cześć, cześć. Zaraz, moi drodzy, przyładujemy silniczek na lawetę.
Serwusik.
Popatrz, dwóch Arturów na filmie. Zaraz ładujemy silniczek na lawetę, moi drodzy, i biorę go do czyszczenia suchym lodem, co chciałbym wam dzisiaj właśnie pokazać. A tutaj spójrzcie, kółeczka już złożone. Tak to wygląda. Teraz sobie obejrzyjcie, jak wyglądały felgi przed złożeniem z oponami oraz jeszcze dekielki wam pokażę również. Tutaj mamy kolejną aktualizację, jeśli chodzi o rzeczy do naszego Fiata sto dwadzieścia sześć P. Jak widzicie, dzisiaj przywiozłem już gotowe stelaże, które odświeżałem. Pamiętacie, że były one lekko skorodowane, więc całość została wypiaskowana, no i polakierowana proszkowo, tak żeby to nabrało wyglądu, żeby tej korozji na tych stelażach nie było. Wygląda to teraz super. Oczywiście mamy tutaj wykończenie półmatowe, czyli nie mamy tutaj połysku, tylko jak widzicie wygląda to lekko, że tak powiem, satynowo. Tutaj mamy z kolei również dekle i felgi, które również zostały polakierowane. Oczywiście wcześniej wypiaskowane. To w zasadzie było ściągane z tego, co mi Grzesiek mówił, który się tym zajmował chemią, ponieważ tego się piaskiem ruszyć nie da. Było tutaj strasznie twardy lakier, namęczyli się chłopaki, żeby to ściągnąć. Grzesiek właściwie się namęczył, żeby to ściągnąć. Wrzucę wam przebitki, jak to wyglądało, jak ten lakier schodził. Także spójrzcie, również jest w takim półmatowym wykończeniu. E, bardzo lubię, jak to się właśnie nie świeci, tylko jest tak jak w oryginale było. I tak jak mówię, taka lekka satynka na tym jest. Pięknie to wyszło, pięknie to jest wykończone, więc jestem zadowolony. No i oczywiście jeszcze pokażę wam również felgi. Jedną sobie tutaj otworzymy, jak one teraz wyglądają. Zobaczcie, odbierając je oczywiście z proszku od Grześka, którego usługi oczywiście serdecznie polecam, ponieważ korzystałem już z niego nieraz. Felgi malował mi Kilka razy tak naprawdę, kilka tych kompletów felg mi wykończył. Mamy już dobrany kolor proszku, który zawsze stosujemy właśnie w tego typu samochodach jak Fiat sto dwadzieścia sześć P, Fiat sto dwadzieścia pięć P i inne klasyki. Więc, że tak powiem, jesteśmy już dotarci na tej płaszczyźnie. I tak jak mówię, wrzucę oczywiście kontakt do Grześka. Jak będziecie chcieli, to coś Wam może polakierować. Spójrzcie, jak wygląda felga od Fiata sto dwadzieścia sześć P. Bardzo ładne wykończenie. Myślę, że kolor również jak w oryginale. Przyrównamy sobie nawet do tego, który tutaj mamy. Zobaczcie. Kolor jest ten sam. Więc myślę, że to będzie robiło robotę. I teraz przyłożymy sobie jeszcze, słuchajcie, ten dekielek, żebyście mogli zobaczyć, jak to będzie finalnie wyglądało. O, coś pięknego. Moi drodzy, jak takie koło przyjdzie, do tego oczywiście nowa oponka, która również dzisiaj zamówiłem, to będzie to robiło niesamowite wrażenie. Więc moi drodzy, tak, jak widzicie, felgi gotowe, stelaże do foteli gotowe. Tutaj mam jeszcze te sprężynki, które ściągałem właśnie do lakierowania. E, składam to teraz, no i zawożę do tapicera, żeby poskładał resztę foteli, czyli materiał i gąbki. Lecimy dalej. Jak już zobaczyliście, no to tak jak mówię, kółka złożone, podobają się?
E, tak, na zdjęciu wyglądały dużo jaśniej. <laughs> Takie białe były prawie, że wiesz, a dlatego tak, jest okej, jest okej.
No. Tak, ale ta w rzeczywistości są idealne. Są idealne. Co dalej? Przywiozłem ci tak, belkę pomalowaną. Przywiozłem ci ocynki.
O panie, panie.
Wszystko ci przywiozłem. Tam są moje, tu są twoje.
Kto to, kto to teraz poskłada?
No, także widzisz, już kurde się robi poważnie.
<laughs> Panie.
<laughs> Trzeba się brać za robotę. Tu są, zdaje się, te twoje, nie?
To są chyba moje, tak, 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 o tak, tak, tak.
To jest jeszcze moje, czy też twoje?
To jest twoje, to jest twoje, ja takich rzeczy nie miałem.
Dobra. No to tu masz swoje, że tak powiem, tu są moje, więc spoko.
Ja takich rzeczy nie miałem, super. Słuchaj, czego mi będzie brakować, to wezmę od ciebie, nie?
No dobra, albo w drugą stronę też, nie?
Albo w drugą stronę, pięknie.
Kółko masz, słuchaj, poprawione. Tu jest pas, zobacz, pomalowany.
Kurde, też jest śliczny.
Jakbyśmy go też mogli położyć gdzieś tutaj, żebym go mógł po, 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 pokazać naszym widzom. Pas był, słuchaj, tak, wypiaskowany w całości, oczywiście później zabezpieczony, no i pomalowany na nowo, więc tych śladów korozyjnych już tutaj nie ma.
Mhm. Nie ma, nie ma.
Oczywiście później to jakimś woskiem takim zabezpieczymy również, żeby wyglądało ok. No i jeszcze spolerujemy go, wiadomo, jak już będzie na aucie, bo jest taka delikatna norka na nim.
No ale to wiesz co, no, pod zderzakiem tego może w ogóle nie być widać i wiesz, to jest tak nieduży, to jest tak nieduży element, że tego może nie być widać.
Ale to jest... No, no, no. Spróbuj, spróbujemy to oczywiście przepolerować, ale, ale zobaczymy.
Śliczny jest.
Kolejnym elementem to dzisiaj dostałem informację, że już mam fotele złożone do samochodu, bo są też wypiaskowane i, i poskładane już.
Mhm. Tak. No to gdzieś tam zdjęcia, zdjęcia były samych stelaży, także no super.
No, no, no. Także już tego wszystkiego ubywa. Śrubki masz. Yy, kiedy piasek będzie gotowy? Znaczy nie piasek, tylko malowanie proszkowe.
Wiesz, blachy, wiesz co, no na zleceniu mam napisane, że dziesiątego, że dzisiaj.
Mhm.
Ale na razie jeszcze nie dostałem żadnego, żadnej wiadomości.
Nie dzwonił. Mhm.
Pewnie na dniach jakoś.
Na dniach jakoś będzie, nie?
Jak nie dziś, to jutro, pojutrze, pewnie do końca tygodnia się goś wyrobi.
No, albo w przyszłym tygodniu, zaraz na początku i, i będzie, nie?
No. Także jest co robić. Ja zapomniałem plandeki, bo myślałem, żeby wziąć na maluszka, żeby go przykryć, ale to przywiozę następnym razem. Eee, no i co? No i moi drodzy, musimy załadować ten silnik. Więc ubieram kamerę na głowę i spróbujemy go, o, włożyć na auto. Jedzie skrzynia i silnik. Zobaczymy, co to z tego będzie.
Weźmy to za półeczkę złap. Ciach.
Dobra, skrzynia wylądowała.
Yy, nie czyściłem jej, bo ten pan, którym rozmawiałem wcześniej, to powiedział, że on se to, żeby nie robić nic, tylko on to, on, żeby wyczyścić, nie?
No. Nie no tak, bo po to jedzie, żeby wyczyścić, nie? Zobaczymy, jak to, jak to pójdzie.
A jak to? O, to też jest za krótkie. Otworzyłem ten zbiornik paliwa.
No i co? Co, draga...
Katastrofa.
Katastrofa?
Katastrofa.
W zbiorniku? Czyli trzeba kupić nowy.
Trzeba nowe. Trzeba nowe z czujnikiem, ze wszystkim. Zaraz ci go pokażę.
No, a z zewnątrz wygląda ładnie.
Z zewnątrz wygląda pięknie, nie?
To dawaj go pokażemy widzom, jak to wygląda. Tak żeśmy go chwalili.
Tak, tak. To mówię, no kurde, fajne jest.
Pokaż, jak to wygląda. O, faktycznie dosmolony ostro.
No to wszystko korozja.
No, ale śmierdzi tym paliwskiem. Filterek cały.
No nie, no to jest, wiesz, skorodowane, tu wszystko jest zniszczone, rurka.
No. Tylko czy to będzie szło kupić takie coś, bo ja nie, nie orientuję się.
Tak, są, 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 nie ma problemu.
Jest? No, a pokaż zbiornik.
A w środku, nie wiem, czy tam dostrzeżesz.
No nie, nie będzie nic widać, ale uwierzcie mi na słowo, że jest tragedia.
Ja spróbuję, poczekaj, spróbuję wziąć jakieś światło, żeby tam podchwycić.
No. Dobra, to podświetlimy. Teraz zobaczcie, moi drodzy, tam jest z pół centymetra szlamu. Rdzy, jakiejś wody i takiej gęstwiny, nie?
Tak. No a zbiornik
A z zewnątrz wygląda pięknie, jak nowy bym powiedział.
śliczny.
No, widocznie paliwa w nim w ogóle nie było przez jakiś czas.
Yy, tak, no i, no, wiesz, no i zaczęły skorodowało.
Wytrąciła się woda z tej resztki i korodowała, nie?
No, wiesz, są firmy, które czyszczą tak zbiorniki, yy, ale wiesz, jak yy, za zbiornik by nie wiem ile by trzeba było dać, no po prostu no nie ma sensu.
Nie no, bez sensu. No. Tak, a tutaj kupimy nowy pewnie za sto pięćdziesiąt złotych i będzie gitar.
Będzie nowy, no może nie za sto pięćdziesiąt złotych, ale z czujnikiem pewno wyjdzie koło trzystu, no ale, no ale będzie nowy, nie?
No. Tak. Trzeba to robić w takim razie. Dobra, no to co? Ja w takim razie wracam tu do ciebie. Taki jest plan, że za godzinę będę z tym wyczyszczonym, nie? Co?
No dobrze, no <laughs> i składamy.
Szykuj cylinder. <laughs> No nie, no moi drodzy, oczywiście tak pół żartem, pół serio. Ja jadę z tym do czyszczenia. Pokażę wam oczywiście ten proces czyszczenia, jeśli w ogóle się okaże, że ten lód y, suchy to chwyci, bo powiem wam, że to jest tak wybrudzone tutaj, że ja to czarno widzę, ci powiem.
Wiesz co, ja zadałem pytanie Tam w firmie w Bielsku, gdzie to czy takie coś czyszczą.
No.
Tak, oczywiście nie ma problemu. A on mówi, aczkolwiek nie można się spodziewać, jeżeli są wżery, to nie ma się czego spodziewać.
Cudów. No.
Ja mówię, panie Kuźwa, no okej, aluminium jak ma wżery, no to nie doczyścimy tego niczym, tylko, tylko piaskiem albo szkłem, albo czy...
No tak, tak. Nie chcemy szlifować, tylko chcemy, żeby brud zszedł, nie?
Tak, dokładnie.
No.
No i, no ale to wtedy tak, tak to nie ma problemu, to widzę, że się rozumiemy. No to jak się rozumiemy, no to, to jest okej.
No.
Więc teraz, teraz co? Jak przyjedzie to z, jak przyjedzie to z czyszczenia, odkręcamy pozostałe elementy, które są lakierowane, zawozimy do, do piaskowania, do lakierowania proszkowego, no i jedziemy, jedziemy dalej.
No. No. Będziemy mieć jasność. Dobra, no to ja jadę w takim razie, pracuj sobie i dam ci znać, jak będę wracał, czy jest ładnie.
Dobra, dobra, okej.
Dobra?
Na razie serwis.
Lecimy. Moi drodzy, tak więc co, podjechaliśmy tutaj pod firmę Deep Technology. Zobaczcie, mamy już silniczek i skrzynię przygotowaną na palecie. Tutaj jakiś zasobnik, maszyna, więc wszystko jest, że tak powiem, gotowe. I ze mną jest Robert. Witamy cię bardzo serdecznie jeszcze raz, Żuwol do kamery.
Witam.
E, Robert, powiedz nam tak, co będziemy robić z tymi częściami, które tutaj mamy?
No będziemy czyścić suchym lodem. To jest maszyna do czyszczenia suchym lodem firmy ColdJet.
Mhm.
Jest to takie topowe urządzenie na rynku.
Okej.
Czyszczenie suchym lodem, tak w skrócie, polega na tym, że strumień suchego lodu, a więc dwutlenku węgla w postaci stałej, jest wyrzucany z dużą prędkością z urządzenia, wspierany przez powietrze, które idzie tutaj ze sprężarki śrubowej.
Mhm.
Suchy lód w momencie uderzenia w powierzchnię y, zwiększa swoją objętość i przechodzi z formy stałej w formę gazową.
Okej.
Następują mikrowybuchy, które powodują odrywanie się brudu od powierzchni.
Mhm.
Tak mówię w skrócie, to co mówią książkowo ogólnie. Jest to metoda całkowicie ekologiczna.
Czy? O, właśnie do tego miałem zmierzać, no nie?
Yy, suchy lód w momencie uderzenia w powierzchnię przechodzi z formy stałej w gazową, momentalnie odparowuje i już go nie ma. Czyli na dzień dobry zyskujemy to, że nie mamy jakby głównego medium zabrudzenia, czyli może główne jest, bo ten brud nie odparuje, ale jakby ten suchy lód odparuje, znika nam z otoczenia, czyli znika nam...
Mhm. I to ścierniwo nie zostaje nam potem też na materiale, nie?
Tak, suchy lód jest miękki, dzięki temu nie uszkadzamy w żaden sposób powierzchni.
Mhm.
Jest precyzyjny, bo wchodzi w różne miejsca takie trudno dostępne. Jest to metoda dość szybka.
Okej. Powiedziałeś, że ten lód odparowuje po kontakcie po tym, po tym wybuchu.
Mhm.
E, zostaje potem jakaś wilgoć, czy tego w ogóle nie mamy?
Nie, suchy lód ma to do siebie, że jest to dwutlenek węgla, czyli jest to gaz obojętny.
Mhm.
W momencie przejścia w stan gazowy on odparowuje. Nie ma w tym żadnej wody, nie ma w tym żadnej wilgoci, on w żaden sposób nie absorbuje z otoczenia żadnych substancji i tak dalej.
Okej.
Więc taki element, czy jakikolwiek inny, po wyczyszczeniu nadaje się momentalnie do kolejnych prac, czyli tam do impregnacji, do malowania, do innych tam technologicznych zajęć.
Mhm. Powiedz nam jeszcze taką rzecz, bo widzę, że macie to wszystko na przyczepie, czyli jesteście mobilni, możecie dojechać do klienta w każde miejsce w zasadzie w Polsce i wykonać robotę, tak?
Mhm.
Dobrze rozumiem.
Tak, tak, tak. My działamy mobilnie. Nasza praca w dziewięćdziesięciu procentach skupia się na pracy w dużych zakładach przemysłowych. Firma nazywa się Deep Technology.
Jesteśmy z Oświęcimia.
Polecamy serdecznie. Oczywiście w opisie wrzucę wam kontakt tutaj do chłopaków, jeśli chodzi o telefon. No i co, na pewno nie jest to tania zabawa, jeśli chodzi o czyszczenie, ale biorąc pod uwagę czas, jaki oszczędzimy, bo gdybyśmy tutaj mieli siedzieć z jakąś, nie wiem, szczotką, z jakimś rozpuszczalnikiem, to po prostu czasochłonne byłoby niesamowicie. No i ten materiał pewnie jest też drogi, nie? Ten suchy lód nie jest, nie jest tanim tym, no i maszyny też same w sobie pewnie kosztują sporo, nie?
No suchy lód może to nie jest tak do końca, że jest drogi, bo dwutlenek węgla jako gaz, który, z którego jest zrobiony suchy lód, jest w miarę tani na rynku.
No. Mhm.
Ale cała usługa, cała jakby infrastruktura, żeby się zabezpieczyć, żeby mieć odpowiedni sprzęt, to są grube pieniądze.
Okej.
Z uwagi na to, że ta technologia jest y, taka innowacyjna, nie?
Mhm, mhm.
Dzięki temu można, ale to też nie jest do końca tak, że to jest zawsze drogie, bo to jest takie pojęcie trochę rozmyte.
Dobra, rozumiem. No. Tak, no dlatego mówię, że w ujęciu czasowym, jeśli pomyślicie, jakie są korzyści, jakie oszczędności tak naprawdę czasu, e, ludzi, czy też innych materiałów, to wychodzi to korzystnie, więc z tym drogim to takie wbicie troszkę kija w mrowisko, ale wszyscy wiemy, jak to wychodzi. Także co, Robert? Bierzemy się za robotę, nie? Pokaż nam, jak to wygląda.
Bierzemy się i, zaczy- i zaczynamy, tak.
<laughs> Super, dajemy. Dobra. Panie, to to nie ma żadnego problemu z tym usuwaniem. Zobaczcie, moi drodzy, po krótkim teście ten brud nie ma szans w zderzeniu z tym lodem. A ja bałem się, że będzie problem.
No nie, no nie ma szans. Zawsze w czyszczeniu lodem polega to wszystko też na tym, że są różne powierzchnie. Początkowo można stwierdzić, że jest to nie do zrobienia, ale po krótkim czasie widać, że jest to do zrobienia i, i idzie to bardzo szybko.
Okej.
Jak widać, jest to wyczyszczone, jest to suche.
Fajnie, no to możemy jechać dalej.
Nie ma tutaj żadnych, nie ma to nic, to jest gotowy element po takim czyszczeniu do kolejnych etapów na warsztacie.
Tak, w ogóle żadnej wilgoci, niczego, nie? Do etapów pracy. Tutaj, moi drodzy, zobaczcie, pokazał się nawet jeszcze ładny ocynk na tych różnych śrubeczkach i elementach, więc widać, że ta skrzynia nie była jakoś bardzo zużyta, tylko po prostu jest mega, mega brudna, ale temu oczywiście zaradzimy zaraz.
Tak.
No i tak, moi drodzy, spójrzcie, skrzynię mamy gotową. Jest wyczyszczona, więc ten największy brud, którego się obawiałem, to zszedł bezproblemowo, także maszyna daje radę, opaki. Polecamy serdecznie. No i co? I teraz został nam drugi kloc, czyli silnik, więc możemy się za niego brać.
Końcówki są różne, w zależności od tego, jaka jest końcówka, robimy taką powierzchnię. Jeżeli są powierzchnie płaskie, gdzie trzeba wyliczać to na metry kwadratowe, powiedzmy, klientowi zależy, żeby to tak było zrobione, stosuje się dysze szerokie. Do takiej dyszy można zastosować też coś takiego jak rozdrabniacz.
Okej.
W środku jest specjalne sitko, które rozdrabnia nam suchy lód. Jeżeli powierzchnia jest na przykład bardzo delikatna, żeby jej nie uszkodzić, ale z niej zmyć brud, jak na przykład graffiti z zabytkowych cegieł, to, to wtedy się stosuje taką dyszę i ona nam rozdrabnia suchy lód do bardzo małego granulatu.
O, o, to jest ciekawe.
Czyścimy brud i zabrudzenia, ale nie uszkadzamy powierzchni.
Zwróćcie sobie jeszcze uwagę na fakt, że tutaj cały brud odpada od tego e, silnika, od tego serducha tak naprawdę. A ta uszczeleczka, która tutaj jest, jest w całości. Możemy ją teraz ściągnąć. Jeszcze jakby się uparto, byśmy jej użyli, nie?
No pewnie.
<laughs> Ale to jest fajne, nie? Że popatrzcie, brud odpada, a uszczelka jak była, tak jest, nie?
Załóż.
Zobaczcie, silnik mamy już prawie skończony, brakło nam lodu, więc y, dzisiaj tego nie zrobimy. Chłopaki tutaj mają jakiś problem z dostawą, więc y, oni czekają na lód i sobie to powoli skończą. Silnik, jak widzicie, już dochodzi do końca, więc jestem zadowolony z efektów. Skrzynię mamy już całkowicie skończoną, więc również bardzo mi się podoba. Technologia fajna, moi drodzy. Myślę, że w sam raz właśnie do samochodów zabytkowych, gdzie wymagana jest ta delikatność i zależy nam na tym, żeby tej wilgoci jednak nie ładować do auta i do karoserii i do wszelkich innych elementów, więc myślę, że jak najbardziej na plus. Także dzięki Wam bardzo, chłopaki. Kontakt oczywiście, kontakt oczywiście podamy w opisie do chłopaków, jeśli chcecie sobie skorzystać.
Dziękujemy, polecamy się na przyszłość.
No i ja lecę dalej i pokażę Wam, jakie są jeszcze postępy przy maluszku. Coś tam już z tej naszej listy możemy sobie oczywiście wykreślić, bo już część rzeczy została zrobiona, więc mamy tak, fotele do tapicera oddane. Jak widzieliście, stelaże były gotowe. Mam już informację od tapicera, że te stelaże są już złożone, czyli mamy gotowe fotele tak naprawdę do zakładania. Pranie dywanów i tapicerki też już mamy zrobione, one są już wysuszone. E, zakup lusterka plus emblematy. Właśnie, tego Wam jeszcze nie pokazywałem, moi drodzy, ponieważ przyszły do mnie emblematy już gotowe i mam je tutaj przygotowane tak, żeby pokazać Wam, jak to wyszło. Fajnie mi to tutaj facet wysłał, więc zobaczcie sobie. Proszę. Mamy tak naprawdę dwa komplety i już Wam tłumaczę, o co chodzi. Wysłałem do człowieka, który się tym zajmuje, jeden komplet właśnie tych emblematów, które widzieliście tak naprawdę na Fiacie sto dwadzieścia sześć P, którym się zajmujemy. I wysłałem mu te emblematy do regeneracji. <clears throat> I pan, który się tym zajmuje, powiedział, że może dorobić jeszcze jeden komplet tych emblematów. I tak naprawdę może tych kompletów zrobić bardzo dużo, więc jeśli chcielibyście sobie takie emblematy kupić, to oczywiście ja Wam mogę te emblematy sprzedać, albo możecie sobie również zamówić to u tego człowieka, czy też yy, zamówić sobie regenerację swoich własnych emblematów. Powiem Wam, wyszło to bardzo dobrze. Jeszcze ich nie otwierałem, natomiast spójrzcie. Tak naprawdę to nie jestem w stanie tak na oko powiedzieć, które są oryginalne, a które były przez niego dorabiane.
Oczywiście wszystkie mają bolce, więc po tych bolcach pewnie moglibyśmy poznać, które są oryginalne, a które nie. Natomiast tak jak mówię, wyszło to kozacko. Dostaniecie, dostajecie to w takich folijkach e, i są one ładnie zapakowane też mocno, żeby się nie uszkodziło to w transporcie. I teraz jeśli chodzi o koszty takiego czegoś, to za regenerację tych swoich emblematów zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych i za dodatkowy komplet emblematów różnie, również zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych. Więc myślę, że jak za to, żeby samochód wasz wyglądał kompletnie i świetnie, to jest to dosyć niewysoka cena, ale dajcie oczywiście znać, co wy o tym myślicie, o tej cenie i oczywiście o jakości wykonanych prac. Tak jak mówię, na żywo robi to super robotę. To, z czym był problem, to tak naprawdę z tą literką E, ponieważ pan powiedział, że będzie ciężko to tutaj namalować, czy też polakierować to, więc doszliśmy do tego, żeby wyciął po prostu z, na C N C maszynie taką właśnie literę. Nie wiem, czy ona jest z aluminium, nie, raczej nie jest to, jest to chyba z jakiś inny materiał, ona jest po prostu oklejona taką folią na gorąco, która właśnie i imituje ten wygląd aluminium, więc tym się to różni od oryginału, że ta literka E tutaj jest wypukła, jest ona na takiej samej wysokości, jakbyśmy mieli to spojrzeć sobie od boku na ten emblemat. Poczekajcie, ja go po prostu otworzę i zobaczymy, jak to wygląda. Fajnie jest to zapakowane. Muszę być ostrożny, żeby nie urwać tych bolczyków. Dobra, mamy to. Otwieramy to do końca. Dobra, i teraz Wam pokażę już w pełnej okazałości ten emblemat. Zobaczcie, ta literka E jest również wypukła na takiej samej wysokości jak napis sześćset pięćdziesiąt z ramką, bo oryginalnie ta literka E, mam wrażenie, że ona tylko i wyłącznie była namalowana, a tutaj właśnie tak odbiega to od tego oryginału, że ta literka E jest wypukła, więc ja jestem zadowolony, bo te emblematy są w super jakości, no i nasz maluszek będzie z nimi wyglądał pięknie. A tutaj spójrzcie, pokażę Wam jeszcze, bo jesteśmy w tej naszej strefie biurowej. Ona już, że tak powiem, jest na ukończeniu. Brakuje nam jeszcze tylko jednego biurka, które będzie stało tam specjalnie do montażu. Tutaj już mam biurko przygotowane, żeby sobie jakieś dokumenty wystawiać. E, jeszcze drukarek, kiedy brakuje, nie wiem, komputera i tak dalej, ale już jesteśmy blisko. Więc tak jak mówię, emblematy mamy już wykreślone i mamy wykreślone malowanie felg i nowe opony, bo to, jak widzieliście, już jest ok. Remont podwozia. Raczej będziemy rezygnować z tego piaskowania podwozia i malowania go. Jest w super stanie, więc zostawiamy tak jak jest. Składamy po prostu nowe zawieszenie I lecimy z tą robotą. Tak więc co, moi drodzy, takie, mm, takie aktualizacje, jeśli chodzi o Fiata sto dwadzieścia sześć P. Eee, no i piszcie oczywiście, jak Wam się podoba, co myślicie o naszych pracach nad tym samochodem. A ja lecę sobie dalej do pracy. Nagrywamy Tico dla Was, żebyście mogli zobaczyć. E, wpadła jeszcze taka F trzydzieści do jazdy na co dzień, gdyby ktoś szukał fajnego samochodu. Tak jak mówię, nowoczesnego to mamy. Tutaj w rozliczeniu wzięliśmy za nasze E trzydzieści, więc zachęcam Was do tego, żeby sobie takie auto kupić. Zostawcie kciuk w górę, komentarz, subskrypcję kanału. Już bardzo jesteśmy blisko trzydziestu tysięcy, więc wbijcie te trzydzieści tysięcy. Zrobię dla Was jakąś niespodziankę na trzydzieści tysięcy, żebyście mieli fajne prezenty. Również żebyście mogli to świętować razem z nami. Lecimy dalej, pozdro dla Was, hej!